Zawsze się cieszę, kiedy mogę być z wami, kiedy możemy razem się modlić i też rozważać Słowo Boże, a szczególnie właśnie w tym dniu, kiedy jesteśmy pierwszy raz zebrani w tym nowym roku. Co prawda dla Boga czas nie istnieje, to wiemy, ale niestety my jesteśmy ludzie, jesteśmy ograniczeni czasem, tak Pan Bóg to zaplanował. I dobrze jest robić sobie jakiś może rachunek minionych, minionego okresu, wyciągać pewne wnioski, a również na progu nowego jakiegoś tam okresu naszego życia powierzać się Bogu i właśnie tak jak to robiliśmy w modlitwie, aby, aby ta nasza, aby to nasze życie mogło być rzeczywiście przed Bogiem, przed Bo- od Boga z tą świadomością, że, jest, że jesteśmy od Niego zależni. <clears throat> I abyśmy mogli przeżywać to życie razem z Bogiem w przyszłości. Chciałbym dzisiaj mówić na temat e, szukajcie Królestwa Bożego. E, nie został mi zadany żaden temat, więc e, sam wybrałem i e, tak pomyślałem sobie, że to może być dobry, dobry temat na początek tego nowego roku. Dlatego zwróć, zwróćmy się do Pisma Świętego. Ci z was, którzy mają, mogą otworzyć sobie, e, śledząc e, w dowolnym tłumaczeniu. Ja czytam <clears throat> z edycji Świętego Pawła, e, z Łukasza, e, rozdział dwunasty, werset dwudziesty drugi i do trzydziestego. Łukasza dwanaście, dwadzieścia dwa. Do uczniów Jezus powiedział: dlatego mówię wam, nie martwcie się o życie, o to, co będziecie jeść, ani o ciało, o to, co, w co się będziecie ubierać. Życie bowiem jest czymś ważniejszym niż jedzenie, a ciało czymś ważniejszym niż odzież. Przypatrzcie się krukom, nie sieją, ani nie zbierają plonów, nie, nie mają spiżarni, ani spichlerza, a Bóg je karmi. Przecież wy jesteście ważniejsi niż ptaki. Kto z was, zamartwiając się, może przedłużyć swoje życie choćby o chwilę? Jeśli więc nie możecie zrobić najmniejszej rzeczy, dlatego dlaczego martwicie się o pozostałe? Przypatrzcie się polnym kwiatom, jak rosną, nie pracują, ani też nie przędą. A mówię wam, nawet Salomon w całym swoim przepychu nie był tak ubrany jak jeden z nich. Jeśli więc polną trawę, która dziś jest, a jutro zostanie spalona, Bóg tak ubiera, to czyż nie tym bardziej was, ludzie słabej wiary? Dlatego i wy nie pytajcie o to, co będziecie jeść i pić, nie zadręczajcie się tym. O to wszystko zabiegają ludzie tego świata. Przecież Ojciec wasz wie, że tego potrzebujecie. Szukajcie Jego królestwa, a tamto zostanie wam dodane.
Fragment Pisma Świętego, nad którym dzisiaj pochylamy się, uczy nas ważnej lekcji duchowej, właściwego podejścia do rzeczy materialnych. Jakie jest faktycznie przesłanie tego tekstu? Czy Chrystus nawołuje tutaj do beztroskiego i lekkomyślnego życia? Czy może chodzi o co innego? W tekście oryginalnym użyte jest greckie słowo merimnan, co znaczy martwić się trwożliwie, niepokoić się. Chodzi tutaj o zamartwianie się, które jest przyczyną często bezsennych nocy, może, może prowadzić do frustracji i nawet depresji. Jakie są przyczyny takich właśnie zmartwień, takiego podejścia do życia? Oczywiście może to być niepewność jutra, obawa przed przyszłością, ktoś może traci pracę, ktoś choruje. Dzisiaj żyjemy w czasach bardzo niepewnych. Nie możemy zaplanować sobie, a jeżeli nawet coś zaplanujemy, to okazuje się, że w ostatniej chwili musimy zmienić nasze plany. I to nie dlatego, że nam się tak chce, ale z powodu niezależnych od nas. Nawet kilka tygodni temu miałem zaplanowany wyjazd zagraniczny i niestety, ale musiałem zrezygnować z tego wyjazdu. I po prostu trudno jest planować, nawet na dłużej niż tydzień. Może nawet niecały, nawet na tydzień trudno jest czasami coś zaplanować. Ale właśnie ta, to dzisiejsze, ten, ta dzisiejsza sytuacja, sytuacja, w jakiej żyjemy, czasami skłania ludzi do nadmiernego troszczenia się o codzienny byt. Może nawet być, może nawet być przyczyną jakichś właśnie depresji czy problemów takich duchowych. Ale właśnie kiedy rozglądamy się dookoła, to spotykamy takich ludzi. Spotykamy ludzi, którzy martwią się, który, dla których może wartości materialne stały się głównym motywem życia. W ostatnim czasie jest dostępny taki film Nie patrz w górę. Nie wiem, czy oglądaliście go, ale to jest, co prawda momentami trochę wkurza, ale faktycznie jest to film, który pokazuje współczesnego człowieka, jego myślenie. Jaki jest dzisiejszy człowiek, ludzie, którzy nas otaczają. Nawet w obliczu zagłady. Ludzie chcą zrobić interes. Ludzie myślą o pieniądzach. Nawet kiedy grozi im totalna zagłada.
Drodzy, czy nie jest to rzeczywiście przesłanie, które dzisiaj powinno do nas docierać, kiedy czytamy właśnie ten fragment Pisma Świętego? Ale żeby go lepiej rozumieć, to zwróćmy się jeszcze do poprzedniego, poprzedzającego fragmentu z Łukasza, dwudziesty drugi rozdział, przeczytam od szesnastego wersetu. Powiedział przypowieść: pewnemu bogatemu człowiekowi obficie obrodziła ziemia i zastanawiał się, co mam zrobić, skoro nie mam już gdzie gromadzić plonów. W końcu postanowił, zrobię tak, zburzę moje spichlerze i zbuduję większe. Tam wszystko zgromadzę, zboże i moje dobra. I powiem sobie, masz wielkie dobra, starczą ci na długie lata. Odpoczywaj, jedz, pij i baw się. Tymczasem Bóg powiedział do niego, głupcze, tej nocy życie ci będzie odebrane. Komu więc przypadnie to, co przygotowałeś? Tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty przed Bogiem. Drodzy, czy nie, kiedy, kiedy po prostu tak wejdziemy, kiedy staniemy przed sobą w uczciwości, czy nie jest to marzenie każdego z nas? Ażeby zgromadzić sobie tyle, żeby starczyło na wiele lat i żebyśmy nie musieli się martwić, żebyśmy nie musieli zabiegać. Myślę, że to jest marzenie każdego człowieka. Ale właśnie patrząc na to, słuchając tego podobieństwa o człowieku, któremu pole przyniosło obfity plon i został bogaczem. I stać go było na wszystko, a jednak został nazwany głupcem. Mówiąc te słowa, Jezus z Nazaretu ostrzegał swoich słuchaczy. Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś opływa we wszystko, życie jego nie jest zależne od niego samego, ani tym bardziej od tego, co posiada. Problem tego człowieka nie leżał w bogactwie, ale w jego sercu, w jego podejściu do tego, co posiadał. Dla niego posiadanie było główną, głównym motywem życia. I dla niego otaczanie się dobrami materialnymi były, to była największa wartość. Chrystus nie piętnował samego faktu bogacenia się, ani rzeczy materialnych, bo wiadomo, że każdy z nas może próbować pomnażać to, co ma. I każdy z nas otacza się w jakimś sensie rzeczami materialnymi. Ale Chrystus potępiał chciwość serca tego człowieka. Warto zauważyć, że w żadnym innym podobieństwie Jezusa Chrystusa nie ma tak wiele zaimków osobowych, co właśnie w tym. Ja, mnie, moje, sobie, swoje. Ciągle się powtarzają te zaimki osobowe. O czym to świadczy? Chciwość i egoizm są właśnie określeniem tych zaimków. Chciwość i egoizm są sobie pokrewne, bo chciwość i pazerność jest egoistyczną żądzą posiadania. Jeśli nie jest ona leczona, jeśli nie jest powstrzymana, może prowadzić do wielu innych problemów. Może prowadzić do wielu innych grzechów. Można zaniedbać rodzinę, można zlekceważyć innych ludzi, może prowadzić do podziałów, do rozłamów, do przemocy, do wielu innych grzechów. Ilustracją omawianej przypowieści o niemądrym bogaczu jest obraz. Tutaj mam ten obraz, chciałbym, żebyście go zobaczyli. Obraz Rembrandta, słabo widać go, na tej jest za dużo światła, ale właśnie obraz zatytułowany Bankier. W ciszy swego pokoju siedzi starszy człowiek i w skupieniu przygląda się monecie, którą z namaszczeniem obraca w swoich dłoniach. Jego strój świadczy o zasobności jego portfela. Lekko rozchylone usta starca zdradzają zachwyt tym, co ma w swojej ręce. Jego oczy błyszczą w blasku złotej monety, potęgowanym dodatkowo światłem świecy. A z tych oczu wyziera żądza posiadania. Na stole leżą inne monety, a także papiery wartościowe. Za plecami tego bogatego człowieka można dostrzec inne bogactwa. Na obrazie artysta umieścił także zegar w samym rogu.
w prawym rogu w górze, który wyznacza kres posiadania. Bo czas płynie, życie mija i zbliża się moment, kiedy trzeba będzie stanąć przed Bogiem i zdać rachunek z tego, jak człowiek przeżył swoje życie. Apostoł Paweł naucza, że wielkim zyskiem jest pobożność wraz z poprzestawaniem na tym, co wystarczy. Bo nic na ten świat nie przynieśliśmy i nic z niego nie wyniesiemy. A ci, którzy chcą się bogacić, wpadają w pokuszenie i w zasadzki, które pogrążają ludzi w zgubę i zatracenie. Albowiem korzeniem wszelkiego zła jest chciwość pieniędzy. Dlatego też Słowo Boże ostrzega, kiedy bogactwo się mnoży, nie lgnijcie do niego sercem. I napomina, kto miłuje pieniądze, pieniędzmi się nie nasyci, a kto miłuje bogactwo, zysków mieć nie będzie. Pieniądz może być dobrym sługą, ale zawsze jest najgorszym panem. I Pismo Święte wzywa, aby wierzący gromadzili skarby w niebie, tam gdzie mól ani rdza nie zniszczą, tam gdzie złodzieje nie ukradną. Jeśli człowiek tak czyni, jego serce będzie skierowane ku niebu. Jeśli jednak szuka skarbów ziemskich, jego, jego serce będzie grzęzło w tym ziemskim padole. Pewnego dnia okaże się, że będzie musiał zostawić wszystko, co nagromadził. Bo, jak mówi znane przysłowie, w całunie nie ma kieszeni. Żyjemy w czasach dobrobytu w naszym kraju. Ja w czasie mojego dosyć może długiego życia, dłuższego od niektórych z was, nie pamiętam takiego dobrobytu, jak jest dziś. Pamiętam za to puste półki, pamiętam różnego rodzaju niedostatki. Ludzie stali w kolejkach po papier toaletowy.
Na, na półkach był tylko ocet i chleb. Co prawda chleba dzięki Bogu nie brakowało. Takie były czasy. A więc dzisiaj żyjemy w czasach dobrobytu. Są to czasy również wielkich możliwości ekonomicznych, kiedy nasz kraj gospodarczo się rozwija i dobrobyt jest, wyciągnie, jest na wyciągnięcie ręki. Nieraz słyszymy, że powodzenie kraju zależy w dużej mierze od inicjatywy i przedsiębiorczości jego obywateli. I może nawet rodzić się pytanie, przecież chęć bogacenia się powinna być traktowana jako postawa godna pochwały, patriotyczna postawa. Czy faktycznie Pismo Święte piętnuje taką postawę? Myślę, że nie, ale też udziela dobrej odpowiedzi, bo warto znać granice. Trzeba umieć zachować równowagę. Oczywiście, że zapewnienie pożywienia i odzieży jest nieodzowne. Troska o godziwy byt to ważna rzecz, ale życie to coś więcej niż tylko te rzeczy. Chrystus ostrzega swoich naśladowców przed zgubnym wpływem chciwości. Strzeżmy się chciwości, bo właśnie Pan, nasz Pan, chce uczyć nas, abyśmy potrafili zapobiegać postawieniem trosk o byt materialny na pierwszym miejscu. Dlatego nasz tekst wzywa, aby najpierw szukać Królestwa Bożego. W modlitwie pańskiej wypowiadamy za każdym razem te same słowa. Przyjdź Królestwo Twoje i bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. To Królestwo już nadeszło. Zapoczątkował je Chrystus, kiedy przyszedł na ziemię w postaci ludzkiej. Niektórzy chcieliby zakwestionować, ale tego się nie da zakwestionować. To jest nawet fakt historyczny. Nawet ateiści muszą przyznać, że są dokumenty, które potwierdzają w bezsporny sposób istnienie Chrystusa. Jego ziemskie bytowanie tutaj, na planecie Ziemia.
On zapoczątkował Królestwo Boże, ale Jego panowanie dokonuje się w naszych sercach, w sercach ludzi, którzy uznają Jego autorytet. Bo Królestwo jest tam, gdzie jest Król i tam, gdzie są Jego poddani, którzy uznają panowanie swego Króla. Czy Chrystus rzeczywiście jest Panem mojego i twojego serca? Możemy to deklarować. Łatwo nam przychodzą deklaracje, ale dobrze by było to potwierdzić czynami w codziennym naszym życiu. Jego wezwanie szukajcie jest wyrażone w formie aktywnej. Szukanie Królestwa Bożego to gotowość na zmiany wynikające z Jego wymagań od nas. A Jego wymagania są codzienne. Nie tylko raz na jakiś czas. Nie tylko w dniu nawrócenia, ale codziennie. Jeśli pozwolimy Mu zająć należne to pierwsze miejsce w naszym życiu, to On sam zapewni nam właściwą równowagę w naszym życiu. Udzieli pokoju duszy. Wskaże, jakie mają być relacje z innymi ludźmi, a także jaki powinien być nasz stosunek do rzeczy materialnych. Niezależnie od stanu konta, każdy z nas w jakimś sensie zmaga się z chciwością i to trzeba też być uczciwym wobec samego siebie. Bo każdy z nas chciałby mieć trochę więcej. Gonimy za kupowaniem ciągle to nowych, czasami zupełnie niepotrzebnych rzeczy. Ma, mamy w sobie tą chęć posiadania więcej niż dotąd. Niektórzy porównują się z sąsiadami i chcieliby mieć więcej niż ktoś inny. Ciągle jesteśmy prowokowani wszędobylskimi reklamami, które uświadamiają nam, że nie będziemy szczęśliwi dotąd, aż kupimy sobie to czy tamto. Co zatem powinniśmy uczynić? Jeśli będziemy szukać najpierw Królestwa Bożego, to będziemy doświadczać wyzwolenia z sideł chciwości i zazdrości.
Kiedyś oglądałem też taki fajny dokument o pewnym człowieku. Nazywa się Tom Shadyac. Pochodzi z chrześcijańskiej rodziny w Libanie. Jest to znany reżyser, producent filmów przynoszących miliardowe zyski. Może niektórzy z was widzieli jego obrazy Bruce Wszechmogący, Ewan Wszechmogący i parę innych. Niezwykle kasowe produkcje. Reżyser ten w pewnym momencie postanowił odmówić przyjęcia siedmiocyfrowego honorarium za swoją pracę, czym mocno zaskoczył opinię publiczną. To było niezrozumiałe dla jego kolegów po fachu. W dwa tysiące siódmym roku uległ on poważnemu wypadkowi, po czym postanowił zupełnie odmienić swoje życie. Zamienił pełną przepychu willę w, Ka- w Kalifornii na skromne mieszkanie. Zrezygnował z prywatnego odrzutowca na rzecz roweru i rozdał większość swojego majątku. Potem zrealizował dokument pod tytułem I Am, Jestem. I w tym filmie opowiada o swojej przemianie. Poddaje w nim krytyce konsumpcyjny styl życia i bezpardonową pogoń za pieniądzem. Wydaje mi się, że byłem najmniej zadowolony z siebie, kiedy miałem wszystko, mówił w rozmowie z reporterem. Ostatnio czytałem, że otworzył schronisko dla bezdomnych i aktywnie udziela się w organizacjach charytatywnych, także instytucjach działających na rzecz ochrony środowiska. Nie wiem, co było rzeczywiście, bo z tego filmu nie wynika, co było rzeczywiście powodem tej przemiany, ale fakt jest faktem, że miliarder doświadczył przewrotu w swoim życiu, rewolucji. Ten, który, dla którego ilość zer po przecinku była najważniejszą wartością, zamienił to wszystko na relacje z innymi ludźmi. Szukajmy Królestwa Bożego. Poddawajmy Bogu nasze życie. Jeśli tak uczynimy, to zyskamy Jego niebiański pokój i równowagę w naszych ziemskich sprawach. Wtedy będziemy w stanie cieszyć się tym, co mamy, będąc jednocześnie uwolnieni od tej gonitwy za wiatrem. Pan Bóg nie potępia chęci zdobywania rzeczy, ani, ani też bogacenia się.
Ale chce uwalniać wierzących w Niego od zgubnej chciwości i materializmu. Chrystus ma być naszym Panem. Szukajmy Jego Królestwa. Jeśli uznajemy Jego panowanie nad nami, to wtedy możemy prowadzić takie życie, o jakim mówi dzisiejsza Ewangelia. I to przyniesie nam największą korzyść w perspektywie wieczności. Amen.